Witam wszystkich w mojej ustronnej oranżerii, gdzie jest cisza i spokój. I w kolejnym odcinku naszego kulinarnego poradnika lepiej zjeść i odchorować, niż by się miało, prawda, zmarnować. Już Civic pojechał. Dzisiaj przyrządzimy fenomenalne danie, danie wciąż mało popularne w naszym kraju, danie, którym możemy zaskoczyć na przykład naszą 25-osobową rodzinę podczas wigilijnej wieczerzy. A co to będzie? Zdradzę na razie tyle, że głównym składnikiem będzie pangular. Pangulara możemy dostać w kilku CDN-ach. Od razu zaznaczam, żeby korzystać tylko ze sprawdzonych dystrybucji z walidnymi certyfikatami, żeby nie kupić jakiegoś starego, dziurawego z pijawkami w odbycie. Oczywiście najlepszy jest pangular dziki, odławiany metodą indyjską na muchę lub klapka, czy też metodą bardziej ekstremalną poprzez tradycyjne polowanie harpunem w okolicznych rowach czy wysypiskach. A jeżeli zdobyty przez Was pangular jest zminifikowany, trzeba go najpierw spulchnić trzydniową kąpielą, gdyż nie da się go pokroić na partycje. No to co? To przystępujemy do gotowania, aż się oplułem. <clears throat> Najsampierw pangularowi obcinamy głowę. Obciętą głowę możemy dać kotu, aby obgryzł warstwy zewnętrzne, ponieważ przyda nam się ona później. Tutaj ciekawostka, mało osób o tym wie. Warto wcześniej wydłubać mu oczy, z których po zblanszowaniu możemy zrobić chipsy i podać je przed daniem głównym. Oczywiście <laughs> chodzi mi o oczy pangulara, bo oczy kota są gorzkie. A teraz do dzieła. Jak się Państwo doskonale domyślają, będzie to klasyczny Eintopf Full Steak. Całego pangulara wrzucamy do garnka. Do tego kroimy cebulę w drobne plasterki. Dorzucamy również do garnka. No i do tego dochodzą jakieś różne warzywa i takie rzeczy. Do tego dolewamy oczywiście <laughs> najlepszej wody. Najlepsza by była rosa z karkonoskich lasów monsunowych, ale żeby było szybciej, użyłem wody z mojej niezbadanej studni. Do tego przyprawa do smaku, może być papryka, jeszcze troszkę więcej przypraw, gdyż <laughs> mam dziurawe szambo i coś mi się przelewa do studni. No to cóż, <clears throat> główne danie już się waży, redukcja powinna potrwać około 38 godzin, aby gulasz nabrał konsystencji szlamu. W międzyczasie <laughs> z resztek, których nie zjadł kot, zrobimy błyskawiczny pasztet. Pasztet kreujemy metodą klasyczną, stosując popularną technikę wrzucamy co mamy. Mogą to być na przykład głowy pangulara, jakieś inne rzeczy, skarpetki, rękawiczki. Wszystko miksujemy na gładką masę i podajemy z sucharami lub jednodniowym chlebem z marketu, <laughs> bo to to samo. Na koniec jeszcze <clears throat> szczypta żółtego śniegu.
Jak widzicie, przyrządzenie Pangulara jest proste, szybkie i nie wymaga praktycznie żadnych umiejętności. A w następnym odcinku zajmiemy się odwiecznym problemem, jak kulturalnie odmówić bigosu. Pamiętajcie, jesteście tym, co jecie.